Jednak tutaj w Korei, jeśli ktoś cię uderzy, to bardzo, bardzo rzadko usłyszy się słowo przepraszam. Jest to dla mnie niezmiernie ciężkie do zniesienia. Hej wszystkim, witam Was w ten niezwykle ponury dzień w Korei i mam nadzieję, że jesień w Polsce jak na razie przebiega w miarę ładnie. Słyszałam, że jest dużo słonecznych dni, nie jest aż tak ponuro, ale powiedzmy sobie szczerze, zbliżamy się ku grudniowi, więc nawet tu w Korei pojawia się taka pogoda, gdzie skończył się już okres egzaminacyjny, ale jak wiecie, cały czas piszę pracę naukową o przemocy w dramach. No i teraz akurat mam trochę przerwy, więc postanowiłam, że w końcu opowiem Wam o tym, co niesamowicie gryzie mnie, żyjąc tutaj w Korei. Tym, co najbardziej utrudnia mi tutaj życie, jest ograniczona przestrzeń. Trochę Wam zobrazuję, jak wygląda tutaj sytuacja. A więc w Seulu obecnie żyje około 10 milionów osób i w okolicach Seulu, tak zwanym Gyeonggi-do, żyje aż 26 milionów osób. I jest to naprawdę duża liczba, bo jest to aż ponad połowa populacji koreańskiej, ponieważ populacja liczy około 50 milionów osób. Dla porównania obecnie w Warszawie mieszka 1 700 000 mieszkańców, a w województwie mazowieckim żyje około 5 milionów osób. I oczywiście nasz kraj liczy poniżej 40 milionów osób, ale zobaczcie, jakie są proporcje. 26 milionów osób w okolicy Seulu i 50-milionowa populacja w Korei. Przy czym w całym województwie mazowieckim żyje 5 milionów osób, a w naszym kraju, w Polsce, żyje osób 40 milionów. Tak liczna populacja w okolicy Seulu spowodowana jest tym, że Seul daje ogrom możliwości do rozwoju. I nie tylko chodzi tutaj o pracę, ale też o studentów, ponieważ wszystkie liczące się uniwersytety w Korei znajdują się w Seulu. Jeśli ktoś studiuje poza Seulem, to niestety jego uniwersytet nie liczy się tak bardzo na rynku pracy. Więc wszyscy, którzy chcą osiągnąć karierę, jak najlepszą karierę, kierują się w stronę Seulu. Teraz, znając tło sytuacji, będzie mi trochę łatwiej wytłumaczyć, jak czuje się Polka mieszkająca w Korei, która pochodzi z malutkiej wsi pod Częstochową w Polsce. Więc życie w takiej metropolii jest ciężkie i dlatego się tutaj żalę. Jest wiele rzeczy, które jest utrudnione mieszkając w takiej metropolii, a pierwszą z nich jest brak przestrzeni osobistej. Gdziekolwiek się nie pójdzie w tak dużym mieście, zawsze jest się w tłumie, prawie zawsze. A szczególnie kiedy jedzie się metrem i po prostu bardzo często jedzie się na tak zwaną sardynkę w puszce, <laughs> czyli jest się ściśniętym ze wszystkimi innymi ludźmi zmierzającymi dokądś metrem. To się też na co dzień zdarza na ulicach. W Polsce również znajdują się takie zatłoczone ulice, ale tutaj w Seulu to jest po prostu prawie wszędzie.
Więc gdziekolwiek się nie idzie, nie porusza, to zawsze jest ten problem, że trzeba się tak ciasno mijać ze wszystkimi, bardzo uważać, to znaczy uważać jak uważać, bo kolejną rzeczą, która jest dla mnie naprawdę ciężka, to ludzie, którzy nie zwracają uwagi na innych. Koreańczycy, żyjąc w tak zatłoczonym mieście, przyzwyczaili się do tego, że na co dzień będą się zderzać, ocierać z nieznajomymi im osobnikami i przyzwyczaili się do tego, żeby po prostu jakby, no zderzyłem się, no i trudno, no i żyję dalej, idę dalej. Jednakże dla mnie to jest naprawdę trudne, ponieważ w Polsce jeśli kogoś uderzymy przez przypadek, to zawsze mówimy przepraszam, nie chciałem, może czasami się nawet ktoś zapyta, czy wszystko jest okej. Jednak tutaj w Korei, jeśli ktoś cię uderzy, to bardzo, bardzo rzadko usłyszy się słowo przepraszam. Jest to dla mnie niezmiernie ciężkie do zniesienia, ponieważ na co dzień bardzo często mi się to zdarza, że mnóstwo ludzi mnie po prostu jakoś uderzy tutaj w bark albo w nogę i to dosyć mocno, to nie jest tak, że tylko jakoś mnie dotknie leciutko, tylko naprawdę mnie mocno uderzy i ci ludzie nic nie mówią i to jest po prostu, to mnie tak się gotuje w środku, jak to się dzieje. Mój wewnętrzny Polak po prostu krzyczy nie. <laughs> No ale jak już tu jestem, no to muszę jakoś przeżyć, prawda? No i podejrzewam, że mieszkając tu wiele lat, teraz już zaczyna się mój drugi rok w Korei, sama się do tego przyzwyczaję, no i nie będę na to aż tak zwracać uwagi, ale trochę to jest przykre, że między ludźmi się pojawia taka obojętność i no i nie zwraca się uwagi na to, czy komuś się zrobiło jakąś przykrość. Trzecią rzeczą, która sprawia mi całkiem spore trudności, to takie uczucie bycia zablokowanym w tłumie i to często się zdarza w takich ciasnych uliczkach i najczęściej w metrach. Tak jak już Wam wspomniałam, w metrach jeździ się na sardynkę. W takiej sytuacji zaczyna się robić duszno, jakoś tak czuję się taką presję na sobie, też ciężar ciała innych osób i czasami nawet ja, chociaż nie mam żadnej klaustrofobii ani jakiejś fobii związanej z tłumami, to po prostu zaczynam się bać. Może wiecie, w Korei w tym roku, w zeszłym roku wydarzyły się dosyć, dosyć przykre sytuacje związane z wypadkami w tłumach. No to nie sposób o tym nie myśleć i będąc tak ściśniętym w tłumie, to człowiek ma po prostu świadomość, że nie ma szans po prostu się z niego wydostać, że jeśli coś się stanie, to po prostu tam jesteś, nie masz na to wpływu. Także jest to coś, co jest dla mnie no, dosyć przerażające. No ale myślę, że to akurat też jest problemem wśród Koreańczyków. Oni też się tego boją, no ale co zrobić?
Taka pani tutaj idzie i teraz mi tu zagłusza spokój trochę. Mam nadzieję, <laughs> że nie usiądzie koło mnie. W Korei starsi ludzie często puszczają różne rzeczy na telefonie i... Ale dobrze. Chyba idzie dalej, <laughs> więc mogę kontynuować. I ostatnią, czwartą rzeczą, która jest tutaj dla mnie dosyć trudna, to to, że prawie nigdy nie jest się samemu. Ja przez bardzo dużą część mojego życia mieszkałam na wsi i byłam przyzwyczajona do tego, że mam dla siebie przestrzeń, że jeśli wyjdę na pole, do lasu, to po prostu jestem ja i natura, nikogo więcej nie ma i był to dla mnie zawsze taki magiczny moment. A no nawet jeśli nie byłam na wsi, jeśli byłam w mieście, to polskie miasta często nie są aż tak przeludnione właśnie i zdarza się tak, że po prostu jesteśmy na jakiejś uliczce, no i znajduje się tam może jedna osoba, więc jest tak, że można się poczuć właśnie samemu, że można poczuć tą przestrzeń, taki komfort, a niestety w Seulu gdziekolwiek się nie pójdzie, jest tam człowiek i to nie jeden człowiek, a dosyć sporo ludzi. W poszukiwaniu natury w Seulu zaczęłam chodzić do różnych parków tutaj i poszłam już do naprawdę wielu parków, do małych, do dużych, do takich, które mają lasy, jakieś łąki i uwierzcie mi, że po prostu gdzie nie poszłam, to było tam po prostu <laughs> mnóstwo ludzi i naprawdę ciężko było znaleźć takie miejsce w ogromnym parku, gdzie nie byłoby się otoczonym mnóstwem ludzi. I to nie było tak, że tam znajdowało się jakieś dwie osoby, 5 osób w moim otoczeniu, tylko 20 osób naraz powiedzmy i każdy zajmował się swoimi rzeczami, każdy spędzał tam sobie czas, relaksował się. No ale dla mnie to nie jest to. Ja jak idę do parku, do natury, to chcę mieć trochę przestrzeni dla siebie, chcę mieć trochę spokoju, ciszy. Ale niestety nie było to możliwe i no nie mogłam znaleźć takiego miejsca tutaj. Także to była ostatnia rzecz, która jest dla mnie tutaj dosyć trudna, jeżeli chodzi o brak tej przestrzeni osobistej w Seulu. No i mam nadzieję, że ten temat był dla Was ciekawy i widzimy się w następnym odcinku. Pa, pa!